Dzień dobry. Witamy Was dzisiaj w to piękne popołudnie. Przedstawiamy nasz pomysł na letniego drinka. Tutaj mamy schłodzone prosecco, które dostaliśmy od rodziców na rocznicę ślubu. Tutaj są już przygotowane, zmiksowane maliny. My akurat mamy z ksylitolem brzozowym, ale mogą być również cukrem pudrem. One były dobrze schłodzone. No i szykujemy naszego drinka, który nazywa się Malinowe Bellini. Uzupełniamy trójkątne <clears throat> kieliszeczki, mniej więcej w połowie. Jedną, drugą, mam nadzieję, że starczy. Malinki są świeże, dzisiaj kupione, dobrze schłodzone. To jest drink, który bardzo lubi moja kochana żona. Zobaczyliśmy go po raz pierwszy w Jastrzębiej Górze w barze Max. I teraz będziemy otwierali Prosecco. Pięknie schodziło się, nawet nie poleciało. No i delikatnie uzupełniamy do pełnego. Prawdopodobnie będzie trzeba jeszcze zrobić dolewkę, ale to będzie za chwilkę. No i pewnie jeszcze może odrobina. Dobra. Można przyozdobić malinką. Krótka słomeczka i życzymy wszystkim smacznego i miłego popołudnia.